Merem został nasz bajerek, zna w Paryżu każdy skwerek, każdą ulicę.
Obserwuję internet od wielu lat i zauważyłam pewną prawidłowość. Twórcami zostają wyraziste osobowości. Oczywiście często jest to wyrazistość klasowego głupka, jak <laughs> mówi Krzyś Stanowski. I ma rację, bo robienie z siebie pajaca to dzisiaj patent na zdobywanie popularności w sieci. Te wyraziste osobowości są często do tego stopnia <laughs> wyraziste, że trudno nie zauważyć, co im dolega. To właśnie ci z poważnymi zaburzeniami pchają się na siłę do internetu. Zakładają kanały, przyciągają publiczność, zarabiają. Nie wiedzieć dlaczego tak bardzo im zależy na publicznym eksponowaniu własnych niedoskonałości czy problemów z głową, nazwijmy to po imieniu. Tak powstały kanały patostreamowe. O ile jeszcze można zrozumieć, w cudzysłowie, twórczość Pika, to już Mareckiego zupełnie nie. Pik to zwykły nieudacznik życiowy, bez wykształcenia, bez zawodu, niczego nie potrafi oprócz jumania w sklepach kawy i alkoholi. Zresztą żadnej innej pracy nie posmakował w swoim złodziejskim fachu. Posmakował za to chelupy, która doprowadziła jego zdrowie do ruiny. Stąd fizycznie pracować nie może. Mógłby na przykład ostatecznie dorabiać, skręcając długopisy. Ale chelupa sprawiła, że ma dzisiaj paluchy jak sardelki, więc do precyzyjnej roboty się nie nadaje. Żadnych talentów nie posiada. No jest w beznadziejnej sytuacji. Został mu tylko internet. Funkcjonuje, bo obsługują go skupieni przy nim ludzie, tak zwani żołnierze. Jeden podrzuci mu temacik do ględzenia, drugi doniesie jakąś ploteczkę, trzeci stworzy grafiki i piosenkę. I tak to się kręci od lat. Ma wokół siebie sztab ludzi, którzy dla niego pracują. Pik tylko rozdaje dyplomy i nagany. Co do Mareckiego, to jest bardzo ciekawy przypadek książkowego mitomana z parciem na szkło. Czego to on nie wymyślał przez te lata, aby zdobyć w sieci popularność. Teraz siedzi cicho, bo polują na niego służby deportacyjne, ponieważ przebywa w Chicago nielegalnie, a Trump ma na niego oko. Najgorsze jest to, że Chicago to największe skupisko polonijne na świecie, a jak wiecie, Polak chętnie na Polaka doniesie. Stąd Maruś ma portko wstrząsy i się ukrył.
Jego własna popularność i metody, zwłaszcza metody, którymi ją zdobywał, doprowadziła do tego, że Polonia chicagowska bardzo go nie lubi i został przez rodaków nominowany do opuszczenia Stanów Zjednoczonych. Tak więc Pikuś może pożegnać się z marzeniami o przeprowadzce do Stanów. Osobiście aż mnie to dziwi, że zaufał do tego stopnia dolarsowemu wujkowi Marusiowi, że wierzy w tę jego obietnicę sprowadzenia szwedzkiej rodziny do Stanów. No ale jak już mówiłam, mamy w obu przypadkach do czynienia z inteligencją klasowego głupka. Co pomiędzy nimi robi DJ Bajer wobec tego? Nie jest ani postacią wyrazistą, no może bardzo wyrazistym akcentem tego osobnika są jego pomarańczowe spodnie i kudłata szyja. Poza tym jakiś taki spowolniony jest, mdły. No i to pewnie jest przyczyna, że nadrabia przechwałkami, aby wreszcie zostać zauważonym. Czego to on nie wymyślał kilka lat temu, aby zaprosić mnie na tą kawę w Paryżu? Zupełnie tak, jakby kawa w Londynie, czy na przykład w moim mieście Birmingham smakowała inaczej. Brał mnie też na pracę dla państwa francuskiego i pracę w merostwie. Widzicie naszą rozmowę, fragment tej rozmowy na ekranie. Ważny gość. Zerknęłam na jego profil na fejsie, gdzie prowadziliśmy właśnie naszą rozmowę, a tam czyszczarka uliczna, której DJ Bajer był kierowcą. Tak był dumny z tego awansu, że walnął sobie takie zdjęcie w czołówce profilu. No tak, zaczynał przecież 20 lat temu jako bezdomny kloszard w Paryżu. No ale każdy z nas, emigrantów, miał przecież jakieś bolesne początki, prawda? Ja również. Jakoś mnie tą kawą w Paryżu nie zdołał przekonać do siebie i nasza wirtualna znajomość utknęła, czyli urwała się na kilka lat. Odnalazł mnie ponownie, kiedy 3 lata temu założyłam kanał pod tytułem Teleexpress, stąd moja ksywka Lokomotywa. To informacja dla tych, którzy nie wiedzą, skąd się wzięły te określenia. I znów po latach DJ Bajer wziął się za podchody. Przylatuje do mojego miasta co rusz, zawsze w weekendy. Ustalił mój adres, wyobraźcie sobie, <laughs> więc musiałam po cichu go zmienić, bo a nuż będzie chciał, abym ulepiła dla niego pierogi. Od razu mówię, że nie jestem gospodynią domową. Unikam kuchni jak ognia i żadnych słoików z bigosem bym mu nie wysłała, tak jak zrobiła to Sylwiana Margo. Bo nie zbieram słoików. Wszystkie idą do bina z recyklingiem. Bo my tutaj w Wielkiej Brytanii segregujemy śmieci, wyobraźcie sobie, chociaż ulice są ich pełne. A że równo od roku strajkują w moim mieście służby komunalne, mieszkańcy wzięli się na sposób i zakupują słoiki w ogródkach.
Tak sobie myślę, że DJ Bajer przylatuje do mojego miasta, ponieważ chciałby może przenieść swoją działalność czyszczenia ulic właśnie do mojego miasta. Doświadczenie już ma, a nasze służby uliczne od roku strajkują. Idealna okazja, aby przejąć brytyjski rynek. Tak, myślę, że to jest powód jego przylotów. Nawet ma już brytyjski paszport, jak się pochwalił w jednym ze swoich filmów. Ba, ma 4 paszporty. Posłuchajcie.
Zielony paszport zapewne domyślacie się, skąd jest. A jeśli się nie domyślacie, to sobie poszukacie tam w Google'ach, czy tam wam może ten, no jak czat GPT, to i może tych paszportu też nie masz, nie? Bo to wiesz, że ja mam cztery, nie? No, raz, dwa, trzy. Czwarty jest w szufladzie, bo jest zielony. Są dwa czerwone, jeden niebieski i jeden zielony, nie? To się domyśl, który jest który i dlaczego. No.
Wow! 4 paszporty. Ten zielony to pewnie dyplomatyczny, bo DJ Bajer często do Brukseli lata. I to służbowo, wyobraźcie sobie. Cały czas to podkreślam. Co prawda znam się na kolorach jak nikt inny z racji wykonywanego zawodu, ale co oznaczają kolory okładek paszportów, tego nie wiedziałam. Dlatego skorzystałam z internetu. Posłuchajcie. No więc po kolei. DJ Bajer twierdzi, że ma 2 bordowe paszporty. No oczywiście pierwszy z nich to jest polski paszport, a drugi, no ewentualnie francuski. No ale teraz problem jest okładką koloru niebieskiego, dlatego że tego rodzaju paszporty weszły w UK, ale po Brexicie. W tej chwili właśnie wydawane są paszporty o niebieskich okładkach. Oprócz tego niebieskie paszporty posiada Chorwacja, Ukraina, Białoruś, Kazachstan. U DJ Bajera jest niebieski paszport. To ty jesteś Ukrainiec, Białorusin? Przechodzimy do zielonego. Zielone paszporty w zielonych okładkach posiadają kraje islamskie, na przykład Pakistan. Ale wróćmy do paszportu o okładce niebieskiej, ponieważ przechwalałeś się, że masz brytyjski paszport. I teraz informacja z internetu. Paszport brytyjski może dostać tylko ktoś, kto ma obywatelstwo brytyjskie. Ty go nie masz. A obywatelstwa brytyjskiego nie uzyskuje się automatycznie tylko dlatego, że się mieszka gdzieś na przykład we Francji i nie ma wymogu znajomości języka angielskiego do posiadania paszportu. Ale język jest częścią wręcz procesu zdobywania obywatelstwa.
Czyli brytyjski paszport wydawany jest wyłącznie osobom, które są obywatelami Wielkiej Brytanii. Osoba, która nie ma tego obywatelstwa, nawet jeśli długo mieszka za granicą, nie może otrzymać brytyjskiego paszportu. Teraz jak Polak, którym ty jesteś, może zostać obywatelem brytyjskim? Najpierw musisz uzyskać brytyjskie obywatelstwo i trzeba spełnić kilka warunków, a więc legalny pobyt w Wielkiej Brytanii, należy mieć status w tej chwili, należy wykazać, że się mieszka co najmniej 5 lat legalnie, z prawem do pozostania oczywiście, i należy udowodnić znajomość języka angielskiego oraz wiedzy o życiu w UK. To są formalne wymagania przy naturalizacji. Czyli przechodzisz najpierw test z wiedzy o świecie, o Wielkiej Brytanii, o historii Wielkiej Brytanii, wykazujesz się dobrą znajomością języka angielskiego i to jest warunek, żeby otrzymać najpierw obywatelstwo, a dopiero potem paszport. Czyli najpierw musiałbyś się przeprowadzić do Wielkiej Brytanii, pomieszkać tutaj wiele lat, nauczyć się języka, oczywiście legalnie pracować i zdać egzamin. Także ściemniasz, DJ Bajer, na całego. Żadnym dyplomatą niestety nie jesteś. Międzynarodowym szpiegiem również, bo za bardzo się w tych swoich pomarańczowych portkach rzucasz w oczy. Jesteś zwykłym kłamczuchem, Bajer. A swoje co najmniej dwa paszporty, a więc ten w zielonej i niebieskiej okładce, zwyczajnie albo zajumałeś jakiemuś paryskiemu kloszardowi, albo znalazłeś na ulicy podczas zamiatania. DJ Bajer, jak awansujesz na mera Paryża, to może w końcu umówię się z tobą na tą kawę.
Merem został nasz Bajerek, zna w Paryżu każdy skwerek, każdą ulicę zna na pamięć, nie jedną zdołał ze śmieci.
Zamieść.
Merostwo go doceniło, na czyszczarkę posadziło. Jeździł po Paryżu ulicami i w ten sposób się odchamił. Na Facebooku prezentował swoje fotki, jak kierował. Taki cenny dla merostwa, na ulicach siał postrach. Okoliczne psy i koty obszczekały mu galoty, bo on jedne ma na stanie, pomarańczowe i kochane. I w Kruszwicy w nich brylował, po Birmingham spacerował. W merostwie też w nich bywa, francuska moda jest krzykliwa.
Merem został nasz Bajerek, zna w Paryżu każdy skwerek, Każdą ulicę zna na pamięć, nie jedną zdołał ze śmieci
Zamieść.
W merostwie się poznali, że DJ Bajer wuja wali. Wsadzili go na koparkę, by ratował gospodarkę. Bajer tak wymanewrował, że wytrzeźwiałce wylądował. Kto na kacu do roboty, jeździ kopać rowy, płoty.
Toż to bardzo trudna sztuka, ratusza się nie oszuka. Czy go zdjęli z tej roboty, czy kazali stawiać płoty?
Tego się nie dowiemy, prawda pójdzie z nim do ziemi.
To w merostwie załatwiane są lokale bardzo tanie. Pomoc dla kloszardów wielka, stąd znajomości Bajerka.
Tym się Bajer dziś przechwala, że powołała go gminna rada. Do Brukseli go wciąż wysyłają i 4 paszporty na drogę dają. Merem został nasz Bajerek, zna w Paryżu każdy skwerek. Każdą ulicę zna na pamięć, nie jedną zdołał ze śmieci zamieść.